Czy manipulacja zawsze jest oczywista? Machiavelli ujawnia 11 niewypowiedzianych taktyk, które działają w cieniu i sprawiają, że inni robią dokładnie to, czego chcesz. Są tacy ludzie, którzy wchodzą do pokoju, bez słowa nie zajmują miejsca centralnego, a i tak wszyscy zerkają w ich stronę. Nie krzyczą, nie próbują rządzić, nie szukają mikrofonu. A gdy zapadają decyzje, to właśnie oni stoją z tyłu, z lekkim uśmiechem. To najniebezpieczniejsza forma władzy ta, która nie potrzebuje obecności, bo działa w myślach innych. Machiavelli nazywał to sztuką iluzji. Nie musisz zmuszać, wystarczy, że wpływasz na to, co myślą. Napisał: człowiek, który nie wie, że jest kontrolowany, jest kontrolowany najgłębiej. Bo prawdziwa władza nie polega na rozkazie. Ona polega na przekonaniu innych, że robią to, co sami wybrali. Nie potrzebujesz groźby, nie musisz używać siły. Wystarczy, że zasiejesz myśl i pozwolisz jej rozkwitnąć w cudzej głowie. Jak to działa? Jak możesz sterować całą salą, nie mówiąc ani słowa? Jak sprawić, by twoje słowa zniknęły, ale wpływ pozostał? To nie jest teoria. To strategia, którą stosowali najwięksi politycy, dyrektorzy generalni i mistrzowie manipulacji. I to właśnie Machiavelli był pierwszym, który zamienił to w system. Przykład? W międzynarodowej korporacji pewien Thomas, szef marketingu, nie miał zaufania przełożonych. Jego pomysły zawsze odrzucano. Ale Thomas nie próbował walczyć, nie wdawał się w spory. Zaczął zadawać niewinne pytania. A jeśli konkurencja szykuje kampanię świąteczną, czy powinniśmy poszukać nowego podejścia do młodego klienta? Nie składał propozycji, zasiewał wątpliwości. Tydzień później ktoś inny przedstawił podobny pomysł, sformułowany inaczej. Tym razem wszyscy się zgodzili, nawet szef. Kilka tygodni później plan wszedł w życie, a Thomas bez wielkiego ogłoszenia koordynował całą kampanię. Nikt nie wspominał, że to jego inicjatywa. Ale cały zespół realizował właśnie jego wizję. To jest władza Machiavellego. Nie musisz stać w centrum. Wystarczy, że sterujesz za kulisami. W Księciu Machiavelli pisał: wszyscy widzą, kim się wydajesz. Niewielu wie, kim jesteś naprawdę. Nie ufaj sile, nie ufaj lojalności. Zaufaj tylko percepcji, bo jeśli ją kontrolujesz, kontrolujesz wszystko. To się nazywa niewidzialność idei. Zasiewasz ziarno, ale nie podpisujesz się. Ktoś inny je podlewa, ktoś inny je chroni, bo wierzy, że to jego. A nie ma nic silniejszego niż człowiek, który sądzi, że działa samodzielnie, gdy tak naprawdę jest prowadzony. Machiavelli uczył, najlepsza kontrola to ta, która nie zostawia śladów. Nie podpisuj się pod rozkazem, zostaw jedynie znak w umyśle. Gdy ktoś pyta, jak rządzić nie będąc znienawidzonym, odpowiedź nie tkwi w sile, tylko w iluzji. Pozwól innym czuć, że wybierają.
Niech myślą, że są wolni, choć każdy wybór został już przez ciebie przygotowany. To klasyczny Machiavelli, gdzie potęga nie leży w słowach, tylko w milczącym scenariuszu pisanym dla innych. W kolejnych częściach wejdziemy głębiej w świat manipulacji. Jak uprzejmość może być bronią, jak pozorna stabilność przygotowuje do ciosu i jak zamienić innych w nieświadomych wspólników twojego planu. Człowiek łatwiej poddaje się temu, co go uspokaja, nie temu, co jest prawdą, mawiał Machiavelli. Chcesz kogoś kontrolować? Nie musisz być od niego mądrzejszy. Wystarczy zrozumieć, jakie emocje rozbroją jego obronę. Bo gdy emocja wpuści cię do wnętrza, możesz tam wsadzić cokolwiek. Zwątpienie, zaufanie, bezgraniczną iluzję. W świecie zawodowego profesjonalizmu najbardziej zdradliwa siła to celowa uprzejmość. Nie każdy, kto się uśmiecha, jest przyjacielem. Machiavelli wiedział, ukryj pazur pod aksamitnym futrem. Za miłym uśmiechem często kryje się mógł. I to jest perfidia być tą osobą, którą cię oswaja, byś nigdy nie widział ostrza. Przykład: Sara, dyrektor HR w firmie Tech. Zamiast ogłoszeń przychodziła do zespołów osobiście. Słyszałam o plotkach o redukcji. Co wiesz, trochę słyszałem, ale nie jestem pewien. Gdybym była dyrektorem, nie zostawiłabym kogoś takiego jak ty. Zaufaj, jesteś w gronie docenionych. To były tylko słowa. Ale człowiek poczuł uziemienie, uznanie, narzędzia, które Sara delikatnie zostawiła w jego dłoni. To przykład władzy ukrytej, gdzie nie musisz rozkazywać. Wystarczy, że sprawisz, by ktoś poczuł się dłużny. I już robi to, czego od niego chcesz. Machiavelli nazwał to wykorzystywanie uczucia sympatii, by ukryć prawdziwą kontrolę. Bo współczesna siła nie leży w strachu, lecz w wdzięczności. A wdzięczność nie podejrzewa manipulacji. Zwróć uwagę, najniebezpieczniejsze postacie nie mówią wiele, nie dominują, ale wiedzą lub mają dostęp do wszystkiego, co się dzieje. To Machiavelli nazywał sterowaniem opinią zamiast sporem z nią. Strategia niewidzialnego wpływu to umiejętność zadawania pytania bez proponowania rozwiązania. Sarah ponownie. James, miałeś wrażenie, że ostatnia strategia jest chybiona. Myślę, że jesteśmy na złym tropie. A kto byłby lepszy na miejscu lidera? I ludzie mówią o sobie, o swoim podejściu. Sarah nie pytała, tylko słuchała jak kopuła, w której powstają jej kolejne ruchy. Machiavelli uczył, słuchanie to władza, to budowanie planu z cudzych słów. Zatem chcesz wpływać, bądź przyjazny, ale nie za blisko, bądź ideałem zaufania, ale nie zawierzaj się, że ktoś będzie lojalny. Uchyl drzwi, nie otwieraj bram. Dlaczego milczący są groźni? Bo nie dają nic do złapania. A gdy inni mówią, im więcej mówią, tym bardziej sami siebie odsłaniają. Machiavelli tłumaczył, czasem najlepszym przywództwem jest milczenie. Sztuka bycia obecnym bez manifestacji.
W kolejnej części przeanalizujemy strategię tworzenia chaosu, by być jedyną kotwicą pośród niepokoju. W świecie, gdzie władza nie jest rozdawana sprawiedliwie, mądry człowiek wie, jak zasadzić zależność, zanim druga osoba to zrozumie. Machiavelli twierdził, największym wpływem posiada ten, kto sprawia, że inni nie potrafią się od niego oderwać, nawet gdy go zabraknie. Tworzy potrzebę, nieobecność, niczym brak, który tylko on potrafi wypełnić. Władza nie leży w tym, by być widocznym, lecz w tym, by ci, którzy cię kochają, i tak za tobą tęsknili. Bo gdy odchodzisz, oni wciąż myślą o tobie. Machiavelli pisał, mądry człowiek nigdy nie daje wszystkiego od razu. Brzmi to okrutnie. To fundament władzy długotrwałej. Gdy dajesz zbyt łatwo, stajesz się trywialny, ale gdy wycofujesz się, tworzysz przestrzeń argumentacji potrzeby uzależnienia. Weźmy przykład Roberta, doradcy w firmie technologicznej. Nie ma wielkiej władzy, nie jest geniuszem technicznym, ale każdy go potrzebuje w kryzysie. Po jego pomocy znika, nie szuka sławy, nie zostaje w zasięgu. A mimo to wszyscy go potrzebują. To jest celowe oddalenie w wersji Machiavellego. Nie każdy potrafi wycofać się w momencie swojej chwały, ale to właśnie czyni różnicę. Gdy cię nie ma, inni zaczynają działać sami. Bo wtedy zaczynają myśleć, co by było, gdyby Robert był z nami. Im bardziej cię brakuje, tym mocniej doceniają twój wpływ. Inna technika. Nie próbuj przekonywać. Zadaj pytanie, które rozpali myśli. Przykład Emily, wykwalifikowana rekruterka. Kiedy talent się nie docenia, ona go nie usprawiedliwia, tylko pyta cicho. Jeśli sam w siebie nie wierzysz, jak masz sprawić, by inni zobaczyli twój potencjał? To nie perswazja, to ziarno, które rośnie w ich głowach. Machiavelli wiedział, ludzie lubią myśleć, że coś to ich własna decyzja. Kiedy tylko pomagasz im uwierzyć, że to ich droga, ty jesteś siłą prowadzącą cały marsz. I dlatego mądry człowiek nie pozwala, by jego istota była w pełni poznana. Pisze, niech ludzie myślą, że cię znają, a ty zostaw im tylko maskę. Niewiedza tworzy ciekawość i ciekawość rodzi kontrolę. Władza nie tkwi w tym, co dajesz od razu. Tkwi w tym, co zatrzymujesz i pozostawiasz w pustce wartości. Milczenie dziura, znak zapytania. To jest twoja siła. A teraz w następnym odcinku poznamy strategię tworzenia chwili niepewności, jak nauczyć innych trzymać się ciebie, bo boją się zgubić drogę. Machiavelli jasno zauważał, że człowiek częściej działa pod wpływem emocji niż kierowany rozumem. Decyzje, które wydają się logiczne, Często wypływają z cichych pragnień, niewypowiedzianych lęków, potrzeby akceptacji, której sami nie przyznają. A jeśli potrafisz dostrzec to, co inni starają się ukryć przed samymi sobą, możesz nimi sterować bez rozkazów. Machiavelli nie polecał ataku bezpośredniego. On wywyższał technikę wejścia w emocjonalną strukturę człowieka. Najłatwiej manipulować tym, kto wydaje się być silny, choć nie ma o tym pojęcia. Spójrz na tych, którzy naprawdę panują. Nie przekonują słowami, nie dominują debatami, sprawiają, że ludzie czują się zrozumiani. Nie dają gotowych rozwiązań. Wskazują drogę. Niech inni myślą, że to ich własna decyzja. To Machiavelli nazwał iluzją wolności. Ofiara wierzy, że jest wolna, tymczasem idzie ścieżką już wcześniej wyznaczoną. Julia, dyrektor kreatywna w Londynie, niczego nie narzuca. Pytaniem kieruje: gdybyś był klientem, co by przekonało cię najbardziej? Inna osoba mówi: gdybyś miał przejąć ten projekt, od czego byś zaczął? Nie wdraża rozwiązania, zasiewa poczucie kontroli. Ludziom wydaje się, że decydują sami, choć przesuwają pionki po planszy Julii. Machiavelli uczy: chcesz wpływać, nie strasz. Spraw, by ludzie czuli się ważni. Gdy widzą w tobie źródło potwierdzenia, wrócą. I będą lojalni bez przymusu. Ale musi być równowaga. Nie bądź zawsze dostępny. Niech twoja obecność pozostawia niedosyt, bo wtedy rośnie udział w decyzji, który ludzie przypisują sobie. Przychodzą sami bez prośby o stałą współpracę. Machiavelli nazwał to celową wycofką. Nie każdy ma odwagę zniknąć, kiedy wszyscy patrzą. Ale właśnie wtedy zaczyna się prawdziwa wartość. Jeśli będziesz obecny za długo, zostaniesz przebadany. Ale jeśli odejdziesz w szczycie, stanie się ideałem, którego ludzie nie potrafią zapomnieć. Inny sposób. Nie przekonuj. Zadawaj jedno zdanie, które zapala myśl. Emily, rekruterka. Jeśli jeszcze ty nie wierzysz w siebie, jak chcesz wpłynąć na innych, to nie prośba, to iskra, która rozpala całą narrację i tworzy więź. Nie dlatego, że jej zależało, ale dlatego, że ktoś zauważył prawdę, o której on milczy. Machiavelli mawiał, ludzie lubią myśleć, że to oni odkryli prawdę sami. Gdy tylko pomagasz im w tym, stajesz się ich przewodnikiem. Bez przymusu, bez rozkazów, jako ten, kto tylko wskazał drogę. I dlatego nie ujawniaj całej siebie. Niech inni myślą, że cię rozumieją, a ty zachowaj maskę. Niepewność rodzi zainteresowanie, a zainteresowanie tworzy przestrzeń kontroli. Pamiętaj, władza nie tkwi w tym, co oddajesz, lecz w tym, co powstrzymujesz. Cisza napędza emocje, A emocje są paliwem dla decyzji. Machiavelli podsumował: największy wpływ to ten, który nie zostawia śladów. Kiedy ktoś myśli, że wybiera sam, ty jesteś prawdziwym autorem. W następnym odcinku poznamy sztukę milczenia jako wkład w ostateczną dominację. Niedopowiedzenie, niespodziewany powrót, pojawianie się w momentach, gdy inni oczekują. Czasem, by zdobyć prawdziwy wpływ, nie trzeba krzyczeć, nie trzeba konfrontacji, a nawet nie trzeba zostać. Machiavelli wierzył, że jeśli potrafisz wpłynąć na innych i nie zostawić po sobie śladu, osiągnąłeś szczyt władzy. W świecie, gdzie każdy chce mieć rację, prawdziwy zwycięzca to ten, kto potrafi odejść w odpowiednim momencie i zostawić po sobie pustkę, której nie da się zignorować. Bo prawdziwa siła nie leży w słowach, lecz w obecności tak subtelnej, że nawet po twoim zniknięciu ludzie nadal o tobie myślą. Jedna z najpotężniejszych technik, które Machiavelli polecał, to stworzenie iluzji kontroli. Kiedy sprawisz, że ktoś czuje, iż to on decyduje, łatwo go poprowadzisz ścieżką, którą już dawno zaplanowałeś. Sarah, doświadczona menedżerka projektów, stosuje tę technikę mistrzowsko. W spotkaniach nie narzuca decyzji. Zamiast tego zadaje pytania, otwiera możliwości, pozwala zespołowi wybierać. Ale wybór już dawno został przygotowany. Dyskretnie, sprytnie. Ludzie czują się wysłuchani, czują się ważni. Ale to Sarah kontroluje wynik. Machiavelli podkreślał, nigdy nie ujawniaj wszystkiego. Kiedy mówisz za dużo, stajesz się przewidywalny. Kiedy zostawiasz niedopowiedzenia, tworzysz przestrzeń dla domysłów. A właśnie tam, w tej niepewności, powstaje zależność. Bo jeśli ktoś nie wie, co myślisz, zaczyna się dostosowywać na wszelki wypadek. I to daje ci przewagę. Bez przemocy, bez przymusu. Jest jeszcze jedna sztuczka, często niedoceniana, a niezwykle skuteczna. Zakończ, zanim skończysz. Nie dawaj pełnej satysfakcji. Zostaw coś w zawieszeniu. Niedokończoną myśl, gest bez wyjaśnienia, obietnicę, która nie została spełniona. I nagle w czyimś umyśle pojawia się luka. Pytanie bez odpowiedzi. Cisza, która dzwoni głośniej niż słowa. Machiavelli mówił właśnie, w tej niedoskonałości rodzi się władza. Weźmy przykład Tomasa. Strateg w agencji reklamowej. Na końcu prezentacji nie daje podsumowania. Zamiast tego zadaje pytanie, skoro wszystko robimy dobrze, to dlaczego wciąż czujemy, że coś nam umyka? A potem milczy. I wtedy nastaje cisza, ale nie pustka. To chwila, która zostaje w umyśle każdego na sali. Nie potrafią zapomnieć Tomasa.
Bo nie zakończył. Zostawił ranę małą, ale wystarczającą, by wracali. Nie dlatego, że chcieli, ale dlatego, że muszą. Dla spokoju. Machiavelli ostrzegał: najsilniejszy to ten, który nie musi być obecny, by kierować sytuacją. Ten, kto wie, kiedy zniknąć. To nie słabość, to strategia. Bo właściwie dobrany moment ciszy potrafi powiedzieć więcej niż 1000 argumentów. Gdy ludzie przyzwyczają się do twojej obecności, twoje odejście nagle staje się krzykiem. I właśnie wtedy zaczynają dostrzegać twoją wartość. Nie uciekasz, nie poddajesz się. Ty wiesz, że najgłębszy wpływ pozostaje po tobie, kiedy ciebie już nie ma. I jeszcze jedno, nie lekceważ słów wypowiedzianych na końcu. Cicho, bez walki, bez obrony. To, co zostaje po wszystkim, co powiedziane na końcu, ma największą siłę. Nie krzyk, nie racja, ale cień myśli, który zostaje. Machiavelli nie wierzył w wygrane dyskusje. Wierzył w wpływ, który przychodzi po ciszy. I na koniec najważniejsze przesłanie: nie próbuj zdobyć wszystkiego. Zostaw coś, by inni myśleli, że mają kontrolę. Odejdź, gdy jesteś na szczycie. Niech twoja siła żyje w pamięci, w tęsknocie, w ciszy. Bo w świecie, w którym każdy krzyczy, twoje milczenie może być jedynym głosem, którego naprawdę słuchają. Dziękujemy za zainteresowanie treściami o superinteligencji. Jeśli Ci się spodobały, zostaw lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych filmów. Przejdźmy teraz do głównej treści dzisiejszego filmu.